Wlej do jajek sadzonych wodę. Jajka sadzone jeszcze nigdy nie były tak idealne. Żółtka będą płynne, a białka idealnie ścięte. Weź patelnię i postaw ją na średnim ogniu. Na patelnię wrzuć trochę masła klarowanego. Równomiernie rozprowadź masło, poczekaj, aż się rozpuści. Następnie wbij kilka jajek na patelnię. Smaż je jak dotychczas. Najlepiej przez około trzy minuty. W tym momencie zazwyczaj je przewracać na drugą stronę. Jednak teraz weź trochę wody w dzbanku. Po czym jednym ruchem wlej ją na patelnię, na samą górę jajek. Następnie weź pokrywę i przykryj patelnię. Gotuj jajka przez kolejne trzy minuty. Następnie zdejmij pokrywkę i podawaj według uznania. Ten trik sprawia, że żółtko pozostaje płynne. Jajka są zawsze słoneczną stroną do góry, a białka są dobrze usmażone. Ten trik sprawi, że smażenie jajek sadzonych nigdy nie było łatwiejsze.
Nie wyrzucaj skorupek po jajkach, są zbyt cenne. Zdziwisz się, do czego można je wykorzystać. Weź garnek z wodą i wrzuć do niego skorupki od jajek. Gotuj je przez kilka minut. Następnie odcedź skorupki z nadmiaru wody, po czym przełóż takie skorupki na blaszkę. Piecz je w piekarniku przez godzinę lub dwie, ale na niskiej temperaturze piekarnika. Tym sposobem idealnie je wysuszysz. Następnie przygotuj blender. Włóż skorupki do blendera. Po prawidłowym wysuszeniu skorupki powinny dać się łatwo rozdrobnić. Zmiksuj je, aż uzyskasz konsystencję proszku. Dodaj łyżkę proszku do prania i ponownie uruchom blender. Następnie dodaj łyżkę sody i ponownie zmiksuj. Po prawidłowym zmiksowaniu cała mieszanina musi stać się proszkiem. Taki proszek przesyp do pojemnika. Teraz weź swój spalony garnek. Posyp stworzonym proszkiem przypalone powierzchnie. Za pomocą mokrej gąbki zacznij szorować. Jak widzisz, garnek jest jak nowy. Skorupki jajek stały się doskonałym środkiem czyszczącym, dlatego już nigdy ich nie wyrzucaj. Polej tym papier toaletowy. Będziesz już tak robił zawsze. Weź zwykłą rolkę papieru toaletowego, po czym wyjmij jej wewnętrzną część. Następnie papier włóż do szklanego pojemnika. Teraz weź kolejny szklany pojemnik, najlepiej dzbanek. Wlej do niego dwieście mililitrów alkoholu. Dodaj również dwie łyżki sody oczyszczonej. Te dwa składniki zalej octem, około pięćdziesiąt mililitrów. Ocet posiada właściwości antyseptyczne, co może pomóc w dezynfekcji powierzchni, gdzie jest dużo bakterii. Ostatnim składnikiem tej mieszanki jest płyn do płukania tkanin. Wlej jedną nakrętkę płynu do dzbanka. Nada on pięknego zapachu. Wszystko starannie wymieszaj. Następnie polej powstałą mieszaniną przygotowaną wcześniej rolkę papieru toaletowego w szklanym naczyniu.
Odczekaj, aż wszystkie składniki wchłonie papier. Możesz oderwać kawałek papieru i sprzątać wszelkie powierzchnie. Będzie to świetne rozwiązanie do dezynfekcji powierzchni i nadania im połysku. Twój koncentrat pomidorowy już nigdy nie spleśnieje. Koncentrat pomidorowy jest uniwersalnym dodatkiem do wielu dań. Niestety produkt po otwarciu może stać w lodówce tylko kilka dni, później zaczyna pleśnieć. Pokażę Ci najlepszy sposób na jego przechowywanie. Weź papier do pieczenia. Potnij go na dość równe kawałki. Najlepiej niech są to kwadraty. Połóż jeden kawałek. Teraz weź koncentrat pomidorowy. Jedną łyżkę koncentratu rozłóż na papier. Następnie połóż na nim kolejny kwadrat papieru. Przy pomocy szklanki dociśnij papier. Powtarzaj czynność, aż skończysz cały słoik. Następnie wszystkie kawałki papieru z koncentratem włóż do worka z zamkiem błyskawicznym. Następnie włóż do zamrażarki. Po zamrożeniu może pozostać świeży przez miesiąc, a nawet dłużej. Wystarczy wyjąć plaster z zamrażarki, gdy musisz użyć koncentratu. To najlepszy sposób na przedłużenie świeżości produktu. Już nigdy go nie wyrzucisz. Polej skorupki jajek Coca-Colą. Odczekaj dziesięć minut. Następnie przełóż je z miski do blendera. Zmiel te dwa składniki na gładką konsystencję, po czym przełóż miksturę do miski. Do szklanej butelki o pojemności dwieście mililitrów wlej płyn do mycia naczyń. Teraz zawartość butelki przelej do miski z kolą i skorupkami. Następnie ponownie użyj szklanej butelki i wlej do niej wodę i również przelej do miski. Teraz wszystko starannie wymieszaj łyżką, po czym przy pomocy lejka przelej miksturę do butelki. Zakręć butelkę nakrętką z dozownikiem, następnie weź przypalony garnek i polej go powstałym płynem. Rozprowadź mieszankę na zniszczonym obszarze i delikatnie go wyszoruj. Ten płyn doskonale nadaje się do usuwania uporczywych śladów przypalenia na garnku. Twój garnek będzie czysty i gotowy do ponownego użycia. Tak przyrządzonego popcornu jeszcze nie jadłeś. Do tego przepisu potrzebujesz folię aluminiową. Oderwij dwa kawałki tej samej wielkości. Następnie rozłóż jeden z nich na blacie, po czym rozsyp na nim ziarna kukurydzy. Na ziarna włóż dość spory kawał masła. Teraz posól całość. Ilość soli zależy od ciebie. Następnie drugim kawałkiem przykryj całość. Dociśnij drugi kawałek, zaginając brzegi, tworząc przy tym kopertę.
Długą wykałaczką zrób dziurę na środku. Teraz weź patelnię. Rozgrzej ją, po czym włóż na nią paczkę z ziarnami, masłem i solą. Taki popcorn robi się sam. Po chwili ziarna kukurydzy zaczną pękać. Wydają przy tym dość znany dźwięk. Kiedy przestaniesz je słyszeć, zdejmij od razu z patelni. Odczekaj chwilę i przetnij paczkę z folii aluminiowej. Poczujesz od razu zapach maślanego popcornu. Takie przygotowanie popcornu na patelni wcale nie jest trudne, a jego smak jeszcze nigdy nie był lepszy. Twoja patelnia będzie wyglądać jak nowa. Pokażę Ci prosty i skuteczny sposób, który sprawi, że Twoja patelnia będzie lśnić. To koniec ze starymi sposobami. Zacznij od posypania patelni solą, która działa jak naturalny środek ścierny. Następnie polej patelnię płynem do mycia naczyń, aby usunąć tłuste zabrudzenia. W kolejnym kroku posyp patelnię sodą. Te produkty doskonale usuwają różne zabrudzenia i poradzą sobie z zaciekami i plamami na stalowych elementach. Teraz nałóż kilka listków papieru. Połóż je na patelni. Papier wchłonie nadmiar brudu i tłuszczu. Na koniec polej patelnię octem i zostaw na kilka minut. Ocet wzmocni efekt działania poprzednio użytych składników. Po kilku minutach wystarczy spłukać patelnię ciepłą wodą i osuszyć. Jak widzisz, cała przypalona warstwa zniknęła. Teraz twoja patelnia jest czysta i gotowa do użycia. Dzięki tej metodzie nie musisz się już martwić o przypalenia. Spróbuj sam i przekonaj się, jak łatwo można wyczyścić przypaloną patelnię. Ziemniaki i jabłka to bardzo dobre połączenie. Wystarczy umieścić dwa duże jabłka w koszu z ziemniakami i przykryć je ręczniczkiem kuchennym. Gaz uwalniany z jabłek zapobiega ich kiełkowaniu. Ta metoda pozwala zachować świeże i dobre ziemniaki na dłużej.